Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku z serii Hearthstone. Tym razem mam dla was kolejnego final bossa na arenie, nagrody z areny, no i kilka paczek do otworzenia, dokładnie 5. Takie powiedzmy mini dziesięciopak, żeby zobaczyć, czy szczęście nam tym razem dopisze. Także zaczynamy ostateczną rozgrywkę, że tak powiem. Talia jest maga. W tej chwili jesteśmy na 11-1, mamy sporo early game'u, mamy tylko jedną zamieć, mamy troszeczkę różnych ciekawych kombinacji, które mam nadzieję zobaczycie w trakcie gry, jak chociażby Żarzyciel, jak Nauczycielka Purpurowych, czy jak na przykład, nie pamiętam jak ten ziomek się nazywa, 2-3 za 2, co zadaje jeden punkt obrażeń, Flame Juggler, o, dokładnie. Nie pamiętam jak to jest po polsku, natomiast mamy ich bodajże dwóch. Murderer. Red Room. Niemalże. Dobrze, mamy Śniegoczłapa, Yeti i Tajemny Intelekt nam się raczej nie przydadzą na początku. Natomiast liczymy na jakąś inną dwójkę. Jest Baśniowy Smoczek. Żywiołek Mrozu jest troszeczkę, powiedzmy, zbyt drogi, żebyśmy mogli go zagrać. Widmowy Rycerz niestety też. Natomiast myślę, że spokojnie powinniśmy dać radę. Szalony naukowiec jest spoko, bo Śniegoczłap sobie z nim straduje i jeżeli będzie to na przykład... A, żongler płomieni. Jeżeli będzie to na przykład pułapka zamrażająca, no to po prostu cofniemy go sobie na rękę, przynajmniej taki jest plan na tę chwilę. Akwoblin Tropiciel. Spoko. Jak żongler płomieni, po tym jak oczywiście zabijemy 2-2 przy pomocy 2-3, jak żongler płomieni trafi w 2-3, to w sumie jest ok. Spoko. No to było 50-50. Teraz jego 2-2 musi stradować z czymś na naszym stole. Jeżeli gościu w ogóle to ujawni. Dograł sobie ogra mięśniaka. My mamy tylko baśniowego smoczka. No, mamy teraz pretendenta z Talaranu. Obstawiam, że to jest zamrażająca albo wybuchowa pułapka. Raczej to są dwie, które najczęściej są grane, no w sumie i rankingowo, i na arenie, tak. Więc będziemy musieli zaatakować. Najlepiej by było zaatakować śniegoczłapem. Niedźwiedzia pułapka. Spoko. No mogliśmy na tym troszeczkę lepiej wyjść, gdybym zaatakował tym całym żonglerem płomiennym. Bo mielibyśmy 2-3 w grze, a nie 2-1, ale za to mamy bohatera przeciwnika zamrożonego, czyli żadna broń mu w tej chwili nie pomoże. Problem polega na tym, że jeżeli ogr trafi w nasze 2-1, no to możemy mieć problem z tym, żeby go skasować. No, oczywiście 2-2 w 3-2. No i trafił w twarz, ok.
Mamy kolejnego żonglera, ale przy jajku na stole przeciwnika to nie ma sensu zagrywać. Atakujemy twarz, zamrażamy cały czas, żeby dezaktywować bronię naszego przeciwnika. Teraz mamy całkiem spoko trade 4-6, 4-4. I tu mu zboczy twarz. Mamy 18, ale to nie jest jakiś specjalny problem. Teraz możemy wykorzystać żywiołaka mrozu, stradować na przykład 4-6, 4-4, 2-1, 2-2 i drugie 4-4 sobie zamrozić. Gościu gra jajko przy 11 zwycięstwach, więc zakładam, że ma jakiś sposób aktywacji go. Tylko że nie bardzo wiem jaki. Zamroziłem to 4-4, bo gdyby gościu miał mózg i miał wyciszenie, to by wyciszył również nietrafianie ogra, więc wtedy trafiłby w to, co chciał, więc wolimy się po prostu pozbyć ogra. Tak to 4-4. No i tak by trafiło tam, gdzie chce. Kwaldir grabieżca, ciach. Korzystna wymiana dla nas. Nasz widmowy rycerz zabił ogra i żywiołaka mrozu, także idealnie. W tej chwili mamy całkiem spoko sytuację. W zasadzie ten Kwaldir jest dla niego całkiem sporym zagrożeniem. Więc będzie musiał sobie po prostu jakoś z tym poradzić. Spuścić psy za dwa tylko. No i zakładam, no właśnie. Ciach, ciach. Musiał się pozbyć Kwaldira. Lodowy furiat. No i teraz mamy dylemat troszeczkę. Szczególnie, że śluzożer. No tak, mamy żarzyciela, ale nie mamy czarów, plus moglibyśmy trafić w jajko. Mamy żonglera płomieni, który jeżeli trafi w 5-2, no to jesteśmy mega w domu. Jeżeli nie trafi w 5-2, a trafi w cokolwiek innego, to będziemy musieli zagrać śluzożera. No, idealną turą dla nas by było żongler w 5-2 plus ten pretendent z Dalaranu plus umiejętność bohatera i byłoby subcio, bo na pewno nie chcemy wymieniać naszego 5-5 w 5-2.
Robi się tu gorąco!
No cóż, bywa i tak. Szkoda tych 5 punktów obrażeń, które mogą iść w twarz naszego przeciwnika. Lepiej poświęcić naszego śluzożera, który i tak zostawi po sobie taunta 1-2. Ogr. Okej, ogr jest spoko. Ogr i tak musi się przebić przez tego taunta, więc nie ma za specjalnie problemu. Szczególnie, że dobraliśmy pocisk lodu, więc możemy go teoretycznie zamrozić, <clears throat> ale zrobimy sobie trochę inaczej. Ciach, ciach i walimy w twarz. Liczę na to, że gościu nie ma kolejnego zwolnić psy, spuścić psy, więc powinniśmy mieć gwarantowany lethal w następnej turze. Mamy w tej chwili 6, 11, 13 punktów obrażeń na stole, plus 4 z pocisku lodu i z umiejętności bohatera, także 16. No oczywiście dobrał spuścić psy, bo przecież dlaczego by nie? Przynajmniej tyle, że to jego jajko jest nieaktywowane cały czas. Czyści nam 2-3.
Edibo to chuj w to. Okej. Czaromiot. A czaromiotów też mamy dwóch. Także całkiem, całkiem nam się udawało ich <laughs> wykorzystać. Wracając do gry. Mamy 11 plus 3 plus 1. Gościu teoretycznie jest martwy, jak nam nic w tej chwili nie zabije. Ciekawe, jak bardzo gość chce się powiesić. Chociaż z drugiej strony on też mógłby mieć falę płomieni albo Bane of Doom. Albo, znaczy nie Bane of Doom, tylko Twisting Nether. Chochlikoza. Tylko dlaczego w 5-5 nie rozumiem za bardzo. Aha, kolejne spuścić psy. Ja jebę. Rozumiem, że typ niespecjalnie się przejął tym, że wyciągnęliśmy z czaromiota <laughs> falę płomieni. No ale teraz możemy w miarę bezpiecznie użyć naszego żarzyciela, tak? Z pociskiem lodu. Oczywiście w face. Zakładam, że tutaj... No właśnie. Nabijemy pieska, żeby nie miał bestii. Dla pewności pozbędziemy się jeszcze tego chochlika. Nie musimy w zasadzie dobierać, znaczy dogrywać troga. W tej chwili mamy 8 plus 1. On ma 8 życia, także powinno być spoko, a nie chcemy mu pod kolejne spuścić psy dać możliwości. Czołg plus Hero Power to jest 9, czyli brakuje mu 4.
Wstawaj!
Kolejna niedźwiedzia pułapka. Brakuje mu 4, więc spuścić psy i tak nas nie zabija. Musiałby mieć spuścić psy i rozkaz zabójstwa, albo znaczy rozkaz zabicia, albo szybki strzał, quick shot. Generalnie rzecz biorąc, no brakuje mu 4, tak? 7, 9.
Dobre zagranie.
No wychodzi na to, że tym razem nie ma. Także mamy 12-1. Zupełnie nie dlatego, że wyciągnęliśmy falę płomieni. To nie miało kompletnie żadnego związku z tym. Mam przy okazji jeszcze błogosławieni niech będą słabi. Za 40, a co? No i mamy 12-1. Screenshotcik na przyszłość, dla potomnych. Zobaczymy, jakie nagrody nam się tutaj udało przystrzelić. Czy demonów. Okay. Dwie paczki są spoko, 250 golda, mogłoby być więcej. Wyczucie demonów już 2 razy złote miałem. Także sobie dokupimy, nie tu, dokupimy sobie jedną paczuchę i otworzymy sobie 5, tak jak wspominałem na początku. Zobaczymy, może coś się uda trafić ciekawego.
Nawet jakaś klasyczna, to zakładam, że z bójki mi się gdzieś tam trafiła. To jest jakiś epik. Fajno. O, złoty zabójczy strzał, fajnie. Dowódca murloków nam kompletnie nie jest do szczęścia przydatny. Ale bardziej liczę na te pakiety wielkiego turnieju, szczerze powiedziawszy. Murlok, rycerz. Potężna salwa jest ok, ale już chyba mieliśmy dwie. Jeśli dobrze pamiętam. O, to jest epic. I tutaj kolejny murlok rycerz. Naładowany młot. Chyba już miałem dwa też, także średnio nam się to przyda. Are you motherfuckers ready? Wilfred Bombik. Kurwa, 12-1 legendarka z paczki. Jan lubi to. <laughs> Jeszcze coś. Nie ma szału aż takiego tym razem. Ale Wilfred jest spoko, może jakiegoś handloczka stworzymy. To jest dopiero moja druga legenda z wielkiego turnieju, także za dużo, że tak powiem, nie udało się ustrzelić, no ale stanowczo nie możemy narzekać. Mamy kolejną legendarkę do naszej kolekcji. Mam nadzieję, moi drodzy, że taki odcinek Wam się spodobał. Całkiem przyjemnie nam poszło z Final Bossem, całkiem przyjemnie nam poszło z mini otwieraniem paczek, także myślę, że dzień można odhaczyć na sukces. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że wkrótce zobaczymy się w kolejnych odcinkach, a tymczasem powodzenia w Waszych grach i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się. Hej!
I can't stop this feeling.